There's a room where the light won't find you. Holding hands while the walls come tumbling down. When they do, I'll be right behind you. So glad we've almost made it. So sad we had to fade it. Everybody wants to.
We should split up.
I'm not sure that's...
Less chance we both get caught that way.
I suppose that's true.
We'll rendezvous inside. If you get a shot at Germain, you take it.
Cześć, witam was serdecznie w kolejnym materiale wideo na moim kanale z gry Assassin's Creed Unity. No i w dzisiejszym odcinku będziemy wykonywali sobie misję finałową. Nasz Arno pewnie sprawdza słabe punkty, które można wykorzystać, aby misja była nie dość, że łatwiejsza, to i ciekawsza. Zobaczymy, co tutaj ciekawego jeszcze dodatkowo będzie można wykonać.
Germain's built himself quite a fortress. I can't see any weak spots.
A, i coś mi się wydaje, że jest na samej górze, więc tam będziemy w dzisiejszej misji zmierzali. No dobra, wiecie co? Ja mam taki pomysł, żeby tak czy siak przedrzeć się tutaj przodem. To znaczy, wejdziemy sobie przodem, ale on będzie na samej górze, tak mi się przynajmniej wydaje. Nie wiem, takie mam przypuszczenia. Nie wydaje mi się, że budując taką fortecę będzie gdzieś tutaj tylko, powiedzmy to, nie wiem, w jakimś ogrodzie, czy gdziekolwiek indziej. No wydaje mi się, że powinien się ukrywać na samym końcu. Powybijamy sobie. Walka z przeciwnikami powinna być, powiem wam, banalna, ponieważ postać jest praktycznie maksymalnie ulepszona. No można by było kupić jeszcze kilka innych rzeczy lepszych, ale i tak jest wszystko okej. Mam w planach, żeby iść sobie tędy. Czekajcie, zabijemy go na szybko, żeby nas tutaj nie zestrzelił, ponieważ mimo że ma dwa diamenty tylko, to może nas załatwić jednym strzałem. <laughs> Epickie to jest naprawdę. Kurczę, z taką łatwością przychodzi rozwalanie przeciwników. Czemu ja tego nie miałem wcześniej? No jak to kto? Arno, nie kto inny, jak właśnie Arno wykończy was.
A tak, to mi nie podskoczycie, koledzy. Dobra. I teraz tak, mogę ich przeszukać. Jak widzicie, mamy też dwa cele dodatkowe, ale one nie mają w ogóle wpływu na to, jak misja się potoczy. Po prostu one nam dają dodatkowe punkty umiejętności, więc niekoniecznie trzeba to wykorzystywać. No ja tak zastanawiam się, czekajcie, tam chyba mamy kolejnych rywali, więc co, podejdziemy sobie do nich. Chociaż czekajcie, może byśmy tutaj wykorzystali strzałkę, chociaż nie wiem, czy będę miał taki dosyć duży zasięg. No właśnie, nie bardzo, są za daleko. Nie. Wiecie co, podejdziemy do nich, bo nie da się z takiego daleka strzelić, ja nie chcę kombinować, żeby nie przekombinować znów. Mam kilka bomb dymnych, więc to jest idealna okazja, żeby ich rozwalić. Kiedy właśnie rywal w ogóle nie angażuje się w walkę, ponieważ jest zagłuszony, wystarczą 2-3 strzały i po nim. Widzicie? Kilka uderzeń i po przeciwniku. I teraz tak. Oczywiście przeszukamy, bo być może coś tam ciekawego, co nam się przyda, mogą oni posiadać. Właśnie o tym chciałem powiedzieć, lekarstwo się na pewno przyda nam. A, bomby dymne <laughs> z powrotem do mnie, jak widzicie, wróciły. Okej, kasa jakoś specjalnie nam nie jest potrzebna, mamy jej tak dużo. O, pięknie. No właśnie spodziewałem się, że on będzie tutaj na samej górze i zobaczcie, nawet tutaj nam fajna droga się ułożyła, ponieważ mamy jakieś okno otwarte. Chociaż zakładam, że tam będzie pełno przeciwników. <laughs> A jakby inaczej. Okej, tylko tak, kurde. Nie wiem, czy z tego kąta. Może stąd. No jak na złość, kurde. Nie da się trafić w ogóle w nich. No, z tego tutaj, on tak się trzyma tego okna. Czekajcie, rozwalimy go inaczej. Zobaczcie, oni nic nam nie zrobią. Zresztą mógłbym nas... Czekajcie, ja sobie odejdę tutaj. Dobra, niech oni się tłuką, niech oni się zabijają, a ja sobie na spokojnie tutaj posiedzę. I poczekam, aż skończą tutaj walczyć między sobą. Po co ja mam tam ingerować w ogóle? Tylko teraz tak. A, widzicie? Jest na samej górze nasz przeciwnik główny. Tak więc miałem dobrego czuja tutaj, żeby się udać na główną wieżę. No bo nie oszukujmy się. Ja też tutaj byłem już wcześniej. Bodajże tutaj byłem na chyba streamie nawet, bo szukałem tam jakiejś, pamiętam, jak to się nazywa?
Skrzyni szukałem, żeby kasy dosyć sporo zarobić, więc tutaj najprawdopodobniej na streamie byłem. No i nie oszukujmy się, kiedy ktoś sobie buduje taką wielką fortecę, no to nie przesiaduje w ogródku, tak, czy w jakimś tam, na jakimś dworze, tylko po prostu to wiadomo, kryje się gdzieś tam po kątach, a gdzie się można najlepiej ukryć, to na samej górze się można najlepiej ukryć. Tam ci walczę, no zaraz wkroczę do nich <laughs> i powybijam, ale niech jeszcze tam jeden straci swoje życie. A czekajcie, tutaj mamy piękne sceny walki, tylko nie wiem, czemu on zniknął mi głos w ogóle, nie słychać w ogóle, jak oni między sobą walczą, a przecież... O, teraz słychać. A dosyć cicho, powiem wam. No i wykończony. Dobra, teraz my się nim zajmiemy. Dobra. Wykończony. I na górę lecimy. Tu jeszcze jeden koleżka, dobra. I tu mamy spokój, tak? A nie, jeszcze tutaj mam jakichś przeciwników. A, tego nie zauważyłem, szczerze powiedziawszy. Ale nie takich wariatów się załatwiało. Co jest? On gdzieś tutaj? Jest! Już go widziałem. Nawet się cutscenka nie zdążyła uruchomić, a już go miałem na oku.
What the hell was that?
Zlikwiduj cel.
So the prodigal assassin returns. I suspected as much when Latouche stopped sending his tax revenue. You cannot hide from me, boy. You've become quite the thorn in my side.
Nam się obróci tylko. Aj, czekajcie, bo on tutaj ma ten miecz taki specjalny.
I assume Robespierre was your doing as well.
A, uda się?
The direct approach.
Cholera, oberwałem i to nieźle od niego. Jak go? Czekajcie, on nam zniknął, czy mi się wydaje?
How?
No właśnie, o co chodzi?
What?
Czemu on zniknął? Nie mam pytań. Dosyć dziwnie wygląda. Jakieś nadprzyrodzone moce.
Czekajcie, zejdziemy sobie. No. No dalej. Co za no. Okej. I do wody. <laughs> Pięknie. Dobra. Coś czuję, że będzie go ciężko pokonać, ponieważ on nie dotrzyma ten miecz, który mogliście zobaczyć w pierwszej misji, w pierwszym odcinku, który wam pokazywałem. To jeszcze kurde ma jakieś nadprzyrodzone moce i nam znika tutaj. To już w ogóle się w głowie nie mieści. Ale jakiś sposób na niego musi być, coś się wymyśli prędzej czy później. Tutaj mamy, jak widzicie, te dzwony alarmowe, ale nie no, tym się zajmował tutaj nie będę. Co? Mam pomysł. Rzucimy sobie tutaj bombę im pod nogi. Łe! <laughs> Chciałem rzucić bombę, a rzuciłem petardami. Ale dobra, może się uda im tutaj uciec. Może jakoś specjalnie nie załapią, gdzie ja pobiegłem. Zobaczcie, oni nawet za mną nie biegną. Te petardy jednak coś tutaj zdziałały. <laughs> Ale to w sumie na spontanie, no przyfarciło mi się. Chciałem wziąć bombę dymną.
What happened?
No idzie czy nie idzie? Co ona? Co się stało? No jak to się stało? Zniknął nam!
Elise!
No.
Mademoiselle de la Serre as well.
Pięknie.
This is quite the reunion.
Stay hidden. Keep him talking.
Did you think this day would never come? That because François de la Serre had no sons to avenge him, that your crime would go unanswered?
Revenge, is it? Your vision is as narrow as your father's.
You're one to talk. How wide of vision was your grab for power?
Power? No, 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 no. You're smarter than that.
Ale.
Do you
A, czyli na... Kurde, ale... Ja mało obrywam od niego. Myślałem, że będę miał większe obrażenia.
Never about power.
Trzeba z 2-3 razy trzeba będzie zaatakować go.
Never about power. It's always been about control. Did your father teach you nothing? Skulk all you like. It makes no difference.
On się tylko obróci. A, on też, widzicie, może takie pioruny zwabić w moją stronę.
Our order has become corrupt.
Ale to...
So obsessed with clinging to the trappings of power, we abandoned our purpose. The darkness cannot protect you.
Brat dostanie drugi raz. I jeszcze jeden tutaj nam jest potrzebny atak na niego, aby móc...
Caught in the very lie we crafted to shepherd the...
Kurde, on potrafi znikać, aż się nie chcę w to wierzyć.
Caught in the very lie we crafted to shepherd the masses.
I'll kill you!
Have you heard nothing I've said? My design is larger than my own life. I will find you.
No niech się obróci, kurde.
Through this revolution, a new order will be born. When the chains bend with gold and silver, the darkness cannot protect you.
Słuchajcie, to jest chyba odpowiedni moment. Dokładnie. Dostał za swoje. Niestety nie za pierwszym razem mi to wyszło. No jakoś chyba pewnie fajnie zmontuję, <laughs> ponieważ pokonał mnie na początku. Musiałem to powtórzyć.
Oh no!
I'm stuck!
No i co, albo nam pomoże, albo nas
He's getting away.
Wait, I'm almost free.
zostawi.
I can take him.
No, you can't. Not alone. Wait for me!
No co za
I'm sorry.
Elise!
babsko jedno. No i trzeba było kombinować. Cholera. Czekajcie, bo jeszcze możemy chyba jej pomóc. No biegnij tam. Aj, kurde, już nie. No ale wydaje mi się, że to był skrypt. Już chyba nic nie mogłem specjalnie zrobić.
Elise! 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 Elise, no.
Tego się niestety obawiałem. Że któreś z nas zginie. Niestety jest to i nie tylko nasz główny rywal, ale też i Elise. Kurde, no po cichu miałem nadzieję, że uda nam się z nią związać, stworzyć jakiś związek. Oj, zemsta będzie słodka, coś czuję.
No dobra, nic innego nam tutaj, no jak widzicie, nie pozostaje jak zlikwidować go.
Bravo. You've slain the villain. That is how you cast this little morality play in your mind, isn't it? Oh, I'm not really here. Not really there either. At the moment, I'm bleeding out in the floor of the temple. But it seems the Father of Understanding has seen fit to give us this time to talk. Ah, a particular favorite of mine. I did not understand the visions that haunted my mind, you see. Great towers of gold, cities shining white as silver. I thought I was going mad. Then I found this place. Jacques de Molay's vault. Through his writings, I understood.
Understood what?
Somehow, through the centuries, I was connected to Grand Master de Molay. And that I'd been chosen to purge the order of decadence and corruption that had set in like rot, and to wash the world clean and restore to the truth the Father of Understanding intended.
That seems to have gone over well.
Prophets are seldom appreciated in their own time. Exile and abasement forced me to reevaluate my strategy, find new avenues for the realization of my purpose.
No matter the cost.
A new order never comes without destruction of the old. And if men are made to fear untrammeled liberty, so much the better. A brief taste of chaos will remind them why they crave obedience. It appears we part ways here. Think on this. The march of progress is slow, but it is inevitable as a glacier. All you've accomplished is to delay the inevitable. One death cannot stop the tide. Perhaps it'll not be my hand that shepherds mankind back to its proper place, but it will be someone's. Think on this when you remember her.
No nieźle. Kurde, najbardziej będzie mi jej szkoda. Kurde, zawsze w Asasynie ktoś fajny musi zginąć. Tak jest zawsze, cholera. I w czwórce, i we wcześniejszych częściach. No szkoda, bo naprawdę, jak widzieliście, pomagała nam. Misje były z nią bardzo ciekawe. No i nie pozostaje nam nic innego, jak zanieść jej zwłoki, pochować. No i zobaczmy, co już po tej ostatniej misji nam się jeszcze pojawi.
The creed of the Assassin Brotherhood teaches us that nothing is forbidden to us. Once I thought that meant we were free to do as we would, to pursue our ideals no matter the cost. I understand now. Not a grant of permission, the creed is a warning. Ideals too easily give way to dogma. Dogma becomes fanaticism. No higher power sits in judgment of us. No supreme being watches to punish us for our sins. In the end, only we ourselves can guard against our obsessions. Only we can decide whether the road we walk carries too high a toll. We believe ourselves redeemers, avengers, saviors. We make war on those who oppose us, and they in turn make war on us. We dream of leaving our stamp upon the world, even as we give our lives in a conflict that will be recorded in no history book. All that we do, all that we are, begins and ends with ourselves.
No i to by było chyba na tyle, jeśli chodzi o główny wątek fabularny w grze Assassin's Creed Unity.
My God, I don't believe what I'm seeing. <laughs> Arno won this fight 2 centuries before it started. Well done, kid. I don't think Abstergo will bother searching the catacombs for Germain's body. The bones are going to be too damaged, too decayed. We're in the clear with this, Sage. You did good work, Initiate. Until we contact you again, the best you can do is continue searching Arnaud's memories for anything else he might have seen, like rare historical data, more DNA samples, anything to help our cause. We'll be in touch when we need you. Count on it.
No i na to wygląda, że mamy już koniec Assassin's Creed Unity. Powiem wam, że spodziewałem się znacznie dłuższej gry. Jest to bodajże najkrótsza część serii gier o asasynach, jak widzicie sami. Ja miałem okazję pograć we wszystkie części, a ta, z tego co się orientuję, była częścią najkrótszą. Ale mimo tych błędów, akurat w moim przypadku naprawdę bardzo mało mi błędów w grze się pojawiło, patrząc na to, co się dzieje w internecie, no więc jakoś to mnie do gry nie zraziło, ponieważ tych błędów było naprawdę bardzo mało na mojej PlayStation 4, bo taką grę, taką platformę na tej platformie ogrywałem tą grę. Mimo tych błędów, mimo krótkiej gry, grało mi się naprawdę bardzo dobrze. Jeszcze do wykonania jest sporo misji pobocznych. Strasznie podoba mi się też tryb kooperacji, ponieważ jest to troszeczkę coś zupełnie innego niż do tej pory było w trybach sieciowych gry Assassin's Creed, dlatego też kooperacja bardzo mi się podoba. No jeśli mamy zgraną ekipę, to naprawdę bardzo fajny sposób możemy się pobawić, więc kooperacja jak najbardziej na plus. Wątek fabularny może nie był najlepszy z tych wszystkich, które do tej pory miałem okazję zobaczyć, ale bez wątpienia był on fajny. Szkoda, że krótki. Misji pobocznych też będzie na pewno sporo. Ja na kanale swoim chciałem wam pokazać jeszcze kooperację oraz pokazać wszystkie fabularne, większe dodatki do tej gry. Pierwszy będzie za darmo ze względu na to, że gra miała sporo błędów. W ramach rekompensaty dostajemy właśnie ten dodatek, który niedługo, ale w 2015 się pojawi, więc to w sumie nie tak krótko. No ale to i tak niedługo, bo jeszcze tych gier jest do grania sporo, więc akurat będzie fajny czas, aby móc sobie te DLC później ograć.
Podsumowując, jestem ogromnym fanem Assassin's Creed i na pewno w dosyć dużym stopniu to waży o tym, że gra mi się podoba, grało mi się przyjemnie i na pewno będę sobie wykonywał jeszcze jakieś misje poboczne. Dajcie znać, czy chcielibyście zobaczyć jeszcze misje kooperacyjne, misje, które miałem kupując kolekcjonerskie, czyli misje dodatkowe, oraz czy będziecie chcieli zobaczyć misje fabularne. No oczywiście, jeśli wam się podobało, stawcie łapkę w górę. Też od siebie dodam, że pewnie wiele osób zapyta się: Yoji, a czy to czasami nie jest pierwszy rozdział, bo tam były takie kafelki na początku. Z tego co się orientuję, te kafelki najprawdopodobniej są picem na wodę, to nie jest coś rzeczywistego, nie możemy kolejnych misji rozegrać, one są i były zablokowane przez cały czas. I mam takie dwa przypuszczenia, albo to jest pis na wodę, albo to będą DLC, bo z tego co się orientuję, nie będą one właśnie w formie kolejnych rozdziałów, które możemy sobie w tej grze rozegrać. Tylko głównym wątkiem fabularnym było to, co na swoim kanale wam pokazałem, tak w ramach wyjaśnień. Dajcie znać, co wy myślicie o Assassin's Creed Unity, jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, piszcie swoje spostrzeżenia, komentarze, będę czytał, będę odpowiadał, jeśli macie jakieś pytania. Tak więc to by było tyle. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych misjach kooperacyjnych oraz później misjach fabularnych, jeśli będziecie oczywiście tego chcieli. Trzymajcie się, do usłyszenia w kolejnych odcinkach i seriach. Cześć!